Hejka wszystkim, witajcie w nowym filmiku na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na dwunastego Vlogmasa.
Around Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe
Vlogmasa. Witam się z Wami o czternastej. Znowu ostatnio jakoś tak o czternastej zaczynam te vlogi, nie wiem czemu tak późno, ale po prostu jest niedziela, musiałam się wyspać. E, szybciutko zjadłam śniadanie i od razu usiadłam, miałam filozofię online, jak zwykle. Taki mój schemat zwykłej niedzieli, to o jedenastej mam filozofię przez godzinę, e, później idę do kościoła, właśnie na dwunastą trzydzieści byłam i teraz wróciłam z kościoła i będę tutaj z Wami otwierać kalendarze, bo na siedemnastą jestem dzisiaj umówiona na sesję zdjęciową z moim kolegą, e, który nie jest jakimś super profesjonalnym fotografem, ale tam ma jakieś, jakiś tam sprzęt, w sumie ma dwa aparaty, które, do których tam ostatnio specjalnie zamówił ładowarkę, żeby były, wiecie, sprawne i wszystko działało. No i coś tam mi wstępnie pokazywał, jak, jaki klimat zdjęć możemy zrobić i bardzo mi się to spodobało, więc w sumie dzisiaj idziemy coś pokombinować. Przy okazji Wam może ponagrywam jakieś fajne wstawki do tego vloga, coś tam spróbujemy, wiecie, fajnego, ładnego nagrać, bo postaram się zrobić takie dosyć vintage zdjęcia. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mamy tam parę pomysłów, więc wszystko Wam tutaj pokażę. Dodam tylko właśnie przez to, że będę to miała na trzech różnych sprzętach te fragmenty do vloga, to nie wiem, czy uda mi się go tak szybko zmontować jak zwykle i czy wleci tak, wiecie, kolejnego dnia tak równo jak powinien. Co do aparatu, to jeszcze chciałam powiedzieć, że nie wiem, co mi się stało, ale odkręciły mi się jakieś śrubki od podglądu i mam tak jakby, okej, wy nie widzicie różnicy, ale ja mam krzywy podgląd i mam wrażenie, że wy krzywo stoicie, ale nie, to tylko podgląd mam krzywo, więc w ogóle nie mogę się w niego patrzeć, powinnam się patrzeć tu do Was. Ale po prostu, wiecie, o co chodzi, mam coś, coraz bardziej rozwalam ten aparat, mam wrażenie. Nie wiem jakim cudem, ale jakieś śrubki, śrubki mi brakuje i coś jest nie tak, jak być powinno. Ale dobra. Ech, odpalamy, odpalamy, <laughs> otwieramy kalendarz najpierw od Laury. Hmm, taki kształt, ciekawe co to jest. Na pewno nie lakier do paznokci. Tak, mamy lakier z Indigo. O, wiecie, że nie miałam nigdy lakieru z Indigo? E, czokolatier, tak się nazywa kolorek, czyli myślę, że to będzie jakiś brąz. Możemy sobie zobaczyć. Zobaczcie. O, super brązowy. Bardzo chciałam brązowy lakier. Ekstra. Taki idealny brąz, taki czekoladowy po prostu. No, typowo czekoladowy kolor. Wszystko mi leci ze z nie swoich okienek. Wypadają mi te słodycze okropnie, ale w dzisiejszym okienku mamy takiego oto lizaka. Jeszcze tam jest Milka jak zwykle. Taka klasyczna, zwykła Milka. E, Haribo, te pierniczki i jakiś taki cukieras. Więcej. Mamy dwa pierścionki, to są chyba pierścionki, no tak. Ale takie zupełnie klasyczne, bez żadnych tutaj, widzicie, takie zwykłe, srebrne O, takie spoko, spoko, bardzo minimalistyczne, ja takie lubię. Dwunastka, co tutaj mamy? Holy Moly Bloom, znowu chyba już było kiedyś coś takiego, conditioner, czyli odżywka do włosów. Ciekawa jestem. Muszę przeczytać skład. E, czy to jest emolient, czy humektant, ale raczej ciężko mi to będzie ocenić, więc ciężko mi będzie też to jakoś e, konkretnie zastosować. No ale nie, że w tym kalendarzu są takie różnorodne produkty. Mamy i do twarzy różne, i do e, ciała, jak i do włosów. Także może jakościowo, wiecie, nie najlepsze, ale, ale myślę, że spoko. I The Body Shop. Ostatnie tutaj z pierwszego piętra okienko. I zobaczcie, jakie duże, ale jakieś takie lekkie bardzo. O. Już myślałam, że to jest ulotka wsadzona w pierwszej chwili. Mamy maseczkę z witaminą C, taką rozświetlającą. Yy, jakaś nawadniająca w płachcie. Taka, tak. Maseczka w płachcie, bardzo spoko. Herbata zielona, cytrynowa. No spoko, spoko. Idź na łyżwy mam dzisiaj. Miałam dzisiaj iść na łyżwy, ale wiecie co? Jednak pójdziemy chyba we wtorek na te łyżwy. Jeszcze tego nie wiem do końca, ale chyba tak. Dobra, dzisiaj mam karteczkę spotkaj się z chłopakiem, także to już jest właściwie wykonane, ponieważ już się dzisiaj widzieliśmy. Właśnie mm, na spacerku byliśmy sobie i w kościele, także tyle. Biorę się za lekcję, bo dowiedziałam się dosłownie przed chwilą, że mam jutro kartkówkę z matematyki, bo jak mnie nie było, to właśnie pani o tym mówiła, a Patrycja, mm, pozdrawiam Cię Patrycja, zapomniała mi o tym powiedzieć, także bardzo miło, bardzo miło. Teraz właśnie muszę się wziąć za tą matematykę. No i co? To słabo, słabo troszeczkę, bo mam troszkę za dużo na głowie. Chciałam umyć włosy jeszcze przed wyjściem na tą sesję, żeby jakoś wyglądać. I chciałam zrobić jakiś taki fajniejszy makijaż. Na pewno chcę zrobić kreski, bo teraz coś pomalowałam tak w pięć sekund. Zrobię kreski. Myślę, czy sobie nie podokleić jakichś diamencików takich tutaj wyżej. Mogę coś takiego pokombinować. Dobra, zrobiłam kreski i teraz zobaczcie, znalazłam takie oto jakieś różne diamenciki do jakichś prac plastycznych, które robiłam w podstawówce prawdopodobnie. I wydaje mi się, że skorzystam z tych malutkich czerwonych i chcę zrobić jakoś tak, kurczę, zawsze mi się podobają takie instagramowe makijaże, gdzie tutaj jest tak jakby, wiecie, wokół oka tak obklejone. One tutaj mają chyba kleju trochę, więc może spróbuję na razie nie przyklejać, tak wiecie, od razu klejem do rzęs, tylko tym klejem, który jest tutaj, wezmę pęsetą po prostu jakoś tak prowizorycznie sprawdzę w ogóle, jak to będzie wyglądało, bo mam też różowe i mam srebrne, ale wydaje mi się, że takie małe czerwone będą najlepiej wyglądały, będą takie trochę świąteczne, wiecie o co chodzi. Chyba że w ogóle całe w pasku je. Zobaczcie, bo tu jest taki pasek, on jest na pasku przyklejony. Mhm.
Chyba ładnie, tylko boję się, że wiecie co, to mi się w drodze, któraś z tych mi spadnie i będzie wszystko tak zaburzone. Ale jak na razie to wygląda bardzo, bardzo ładnie. Rzęsy jeszcze sobie tylko poprawię. Może dokleiłam, nie, jak dokleję sztuczne, to mi zgubię je po drodze i będzie dopiero problem. Dobra, fajnie to wygląda, zrobię tak chyba na tym oku też. Może właśnie nie do końca, tylko tak do połowy oka. Lepiej będzie. Mhm, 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 będzie ładnie. Mogłam zrobić do tego czerwone usta. Ale wydaje mi się, że nie wyglądam zbyt ładnie w czerwonych ustach. Ale znowu wtedy by mi pasowało do tych, tych i byłby taki... Kurde, no też byłoby dobrze. Dobra, dostałam kiedyś w parce P R-owej taką oto pomadkę z Bell. Mhm, oczywiście mm, mój aparat nie chce współpracować. Ona chyba była kiedyś dostępna w Biedronce. <gasps> Pachnie. Przepięknie pachnie. Kocham produkty z Bell z Biedronki. Naprawdę, one są w super cenach i one są... Mają piękne zapachy. Nie wiem, po co maluję teraz te usta, bo jeszcze będę jadła obiad. Ale nie wiem, czy jest, nie jest trochę za jasno, w sensie wolałam ciemniejszą czerwień. Tak prezentuje się mój skończony makijaż. Bardzo szybki, a myślę, że bardzo efektowny. A, jeszcze tylko rozświetlacza zapomniałam. To jeszcze za chwilę dorzucę rozświetlacz. Tak z bliska się tutaj prezentują moje oczka. Czy są jakoś super profesjonalnie zrobione? Na pewno nie. Ale mi się podobają, robią taki efekt inny niż zwykle, że te zdjęcia nie będą takie basicowe jak zawsze, tylko będzie coś, yy, coś nowego. Nie wiem, po co pomalowałam już usta. Zmieszałam w sumie dwie pomadki. Tą z Revolution czerwoną i, i właśnie tą, ale i tak będę jadła obiad za chwilę, także no nie wiem, ale wydaje mi się, że fajny pomysł miałam. W sumie nie spodziewałam się, że wyjdzie aż tak spoko. Mm, jest, jest myślę, jest okej. E, także mm, lecę jeść obiad, uczyć się matematyki i później o siedemnastej, e, o szesnastej w sumie, <gasps> o szesnastej wychodzę, co znaczy, że ja mam wcale nie dużo czasu. Oj. Kochani, już jestem gotowa, założyłam koszulkę pod spód, żeby było mm, mi cieplej. Musiałam jeszcze w międzyczasie tyle razy mi te cekinki odpadały, że boję się, że ja zdążę tam dojechać i już ich nie będzie. Dałam sobie jeszcze rozświetlacz taki, dałam do niego dużo pytań, więc od razu wam powiem. Ten oto z Anastazji, on jest przepiękny, w ogóle ca ta cała paleta. Nie wiem, czy ona, ona już chyba niedostępna niestety, ale zawsze na TikToku, jak dodaję cokolwiek yy, z tym rozświetlaczem, to zawsze mam mnóstwo pytań, także mega wam polecam, ale tak jak mówię, nie wiem, czy jest dostępna. A teraz uczę się tutaj yy, matematyki i bardzo proste tematy, bo to stworzone do tej książki, yy, także jak na razie wszystko w miarę ogarniam, wydaje mi się, że będzie dobrze, ale muszę już wychodzić, także nie gadam, biorę was ze sobą na sesyjkę. A, jeszcze sobie w ogóle y, tutaj włosy tak wygładziłam, żeby baby hairsy nie stały. To wygładziłam je sobie takim oto tutaj glutem do brwi go kupiłam. Miałam go używać do brwi, ale do brwi mi się nie sprawdza. Ale właśnie do włosów. Aha.
It's three A M and I'm alone on the couch. You walk a fine line,
Between your days and your nights, you broke me once, but I like to love what isn't right. So I take everything you say with a grain of salt, 'cause every little word that comes out your mouth, you talk a big
Dobra, kochani, jestem tutaj już z Bartkiem na Nowym Świecie. Za mną Bubble Joy. I dzisiaj pierwszy raz piłam Bubble Joy na ciepło, bo zawsze brałam na zimno, ale teraz stwierdziłam, że jest minus trzy stopnie, więc no trzeba się trochę ogrzać i wzięłam jagodę z kumkwatem, ale na ciepło i powiem wam, że chyba bardziej mi smakuje na ciepło niż na zimno. E, serio, dobra, no i co? I idziemy teraz na... robić zdjęcie na starówce, czyli tam, do autobusu.
Hey, hey, ooh, ooh, hey, hey, ooh, uh, hey, yo, yo, hey. Peppermint Patty trying to bounce up on my candy cane. We get it in, we make some candy rain. Chocolate Thunder meets Robert Downey Junior up in Tropic Thunder while he yelling out Calabunga. Yo, Santa hit me up asking who the fuck the plug was. Hey, yo, I told him he could check my list. I need a pack of Dosey Does and the white runs mix on the counter like four, five, six. And then he asked me where the hoes at. I told him somewhere out in California. Now me and Santa cruising out in Santa Monica, bumping Silent Night, you know that Mahalia. It's the night before Hanukkah, and we linked up with some girls who trying to swallow us. Uh, got they ass coughing, bruh, and they still asking what the fuck the Zaza was. What's Zaza? What's Zaza? What's Zaza? Well, what's Zaza? Uh, peculiar just to be peculiar. It's exotic mistletoe. Hey, it's exotic mistletoe. Uh, it's exotic mistletoe. Hey, wait, uh, I say, peculiar just to be peculiar. It's exotic mistletoe. Uh, you know we smoke the finest dough. Uh, you know we smoke the donuts. Hey, we smoke the finest. Uh.
You fooled me once, it's hard to trust, you won't fool me twice. I take everything you say with a grain of salt, 'cause every little word that comes out your mouth, you talk a big game, but you're reckless.
Dobra, kochani, dojechaliśmy na starówkę, było ciężko, były straszne korki, nie wiem, co się w ogóle dzieje, czemu jest tyle ludzi, jest niedziela, jakby, halo, i jesteśmy właśnie przed starówką, przy, przy karuzeli, o której istnieniu nawet nie wiedziałam, ale myślę, że tam mogłyby być ładne, bardzo ładne zdjęcia moglibyśmy tam zrobić, mhm. Ale jest tyle dzieci, że chyba to jest lekko niemożliwe.
E, no ale... Ale co? Ale już w sumie porobiliśmy sporo fajnych fotek. E, zobaczycie wszystko na moim Instagramie. Będę wstawiać z sporym opóźnieniem na pewno, bo jeszcze mam zdjęcia z poprzedniej sesji, którą robiłam tydzień temu. Jak oglądaliście wszystkie vlogmasy, to wiecie, że tydzień temu też byłam na sesji, więc wszystko ze sporym opóźnieniem będę, będę wam relacjonować. Jestem nagrywana to z drugiej kamery, aż się skrępowałam. E, dobra, no i lecimy. Dobra, kochani, idziemy sobie starówką. Bartek bardzo chciał się z wami przywitać. Chciałam się tylko pochwalić, że bardzo ładne zdjęcia nam wychodzą niektóre. O, tu jest kolejna karuzela. Tam. Ale tam będzie jeszcze więcej ludzi niż na tamtej pewnie.
Na pewno.
Chcesz coś powiedzieć kogoś ciekawego do moich widzów, czy tak tylko
Zostaw dzwona.
dzwona? Zostaw dzwona. Dobra, gdzie idziemy? Pod choinkę robić zdjęcia? Zobaczcie, jak ładnie za mną. Wszystko ładnie podświetlone, ale tak głośno gra muzyka, że nie wiem, czy cokolwiek słyszycie.
'Cause every little word that comes out your mouth is laced with little lies, and I'm broken. Why can't I leave you? Why can't I leave you? You leave me guessing. You got one foot in and one foot out.
Zostaw dzwona.
Zostaw dzwona.
Obowiązkowo.
Obowiązkowo. Wow, jestem w domu, ale... Uff. Halo, dzień dobry, zaparował mi cały aparat. Ojejku, jejku. Odmrażam was. Oj, tak was odmroziłam, że nadal nie jesteście odmrożeni. Ej, jak naprawdę tak było. Aparat mi zamarznął, zamarznął, to nie jest śmieszne, wy zamarzliście. Okej, chyba jest dobrze. Chciałam powiedzieć, że mój makijaż po sesji nienaruszony praktycznie. Chciałam powiedzieć, że jak tak dawno nie wychodziłam na zewnątrz, to naprawdę nie byłam świadoma tego, jak bardzo jest zimno. Ale ubrałam się całkiem ciepło, wydaje mi się, że no... Mam nadzieję, że nie będę jeszcze bardziej chora niż jestem, bo dostałam leki, biorę te leki regularnie, także no nie chciałam się doprowadzić do jeszcze gorszego stanu. Chciałam powiedzieć, że bardzo dużo mam um, materiału, plików, wszystkiego. Czekam na... Y, przekon- musimy przekonwertować pliki z dwóch różnych aparatów, plus jeszcze z tego y, zdjęcia robiliśmy moim telefonem jeszcze, wszystkim naraz robiliśmy wszystko. Yy, także no dosyć, dosyć tam zamarzaliśmy oboje, więc mam nadzieję, że to docenicie i chociaż spodoba Wam się ten vlog, a jeszcze montaż tego wszystkiego jest bardzo ważny. Ogólnie powiem Wam, że po nagrywaniu codziennym, jak ja zawsze na tych vlogach tygodniowych mi się gęba nie zamykała, jak miałam ciągle tematy, o których mogłam Wam nawijać i nawijać i nawijać, To tak jak teraz nagrywam mam codziennie, to mi się wydaje, że już kończą mi się tematy i ja po prostu nie wiem, o czym mam wam mówić, w sensie nie wiem już, co jest dla was ciekawe. Mam wrażenie, że ostatnio jakieś dosyć małe są wyświetlenia pod tymi vlogmasami. Ja sobie zdaję sprawę z tego, że wy też nie macie czasu tego oglądać, bo też macie swoją szkołę i mnóstwo swoich obowiązków. Ja nie wiem, jak ja zrobię to, jak teraz wracam do szkoły, troszeczkę się zesrałam. Muszę się pouczyć do tej matematyki. Także zmywam się, myję włosy i właśnie dajcie mi znać, czy byście chcieli, żebym wam opowiadała o takim moim codziennym szkolnym życiu, o ocenach i tak dalej, sprawdzianach, czy może bardziej o pielęgnacji twarzy, czy może o pielęgnacji włosów, czy może o, nie wiem właśnie, czy może jakiś makijaż, żebym wam robiła, czy jakieś pogadanki takie bardziej wartościowe, jak był ten ostatni odcinek. Dajcie znać, co was bardziej interesuje, co byście bardziej chcieli, bo już naprawdę sama nie wiem, czy was to interesuje, takie moje pogadanki. Dobra, już jestem po kąpieli, po umyciu i wysuszeniu moich włosków dyfuzorem. Przepiękne fale mi dziś wyszły. Już myślałam, że po prostu straciłam umiejętność robienia tych fal, bo ostatnio były strasznie spuszczone po każdym myciu i jakoś tak mi się nie układały. A teraz yy, zrolowałam je na finger coils. Jak będziecie chcieli, to wam dokładnie w jakimś innym filmiku już pokażę, jak to się robi krok po kroku, jak zwinąć tak, żeby... O, nie całe oczywiście, bo całych mi się nie chciało, ale te przednie pasma i te na przykład, jak zrobić tak, żeby wychodziły takie ładne, równe, niutkie rulony. To w jakimś już innym filmie, nie wszystko na raz. Co by tutaj nałożyć, żeby ładnie moją buźkę nawilżyć. Jak widzicie, jakieś tam pojedyncze krostki jeszcze mam. Tonik. Taki fajny, nawilżający, arbuzowy. I wpadłam na pomysł, że połączymy ten film z jutrzejszym dniem, ponieważ jutro zdecydowałam, że idę na zajęcia z angielskiego, ponieważ we wtorek mam inne plany i we wtorek nie pójdę na polskie, więc żeby tak całego tygodnia nie zwalić, no to pójdę chociaż na ten angielski, tylko że nie zrobiłam pracy domowej, to jest jedyny problem, chyba zrobię yy, w drodze tam. Robienie tych prac domowych to jest jedna z rzeczy, dzięki którym właśnie się uczę, także może jadąc w tramwaju mm, się tego nauczę, no ale zobaczymy. Ale wiecie, co chciałam powiedzieć? Yy, że no właśnie późno skończę lekcję, potem zaraz jak skończę lekcję, to jadę prosto na ten angielski na trzy godziny, także jutro nic ciekawego się nie będzie działo, bo nagrywam wam tylko, wiecie, taki mój codzienny dzień w skrócie. Otworzymy sobie kalendarze, także e, połączę tego vloga z dniem jutrzejszym, a mam dzisiaj jeszcze tyle roboty, tego y, angielskiego muszę się nauczyć, bo przypomniało mi się, że przecież jakby nie było w szkole, to nie pisałam testu z angielskiego, także teraz jeszcze sobie susząc włosy powtarzam słówka z angielskiego. Teraz jeszcze robiłam zadania z matematyki, zdałam sobie sprawę, że nie ma po co panikować, bo ja tą matematykę ogarniam, bo to są bardzo proste tematy, także spoko. Orzeł matematyczny przed Wami. Hej.
Hej, to ja. Zapraszam na korepetycję z matematyki do mnie. Tak, nie ma sprawy, nie ma sprawy, nawet darmowo, spoko, nie ma sprawy. Nie, a tak serio to naprawdę zrozumiałam, znaczy to, to jest po prostu bardzo proste, umiem ten temat, więc nie ma. No, poćwiczyłam sobie na wszelki wypadek jakieś tam zadanka i wiecie, jest, jest fajnie, także... Hej, witam Was kolejnego dnia tego vloga, nie wiem, czemu jestem taka radosna, bo spałam dzisiaj cztery godziny, właśnie zaczynam robić mój poranny makijaż, żeby zakryć oznaki zmęczenia. Tak spałam jakieś, no dokładnie takie cztery godzinki, bo wczoraj, uwaga, poświęcenie mm, do moich vlogmasów. Wczoraj montowałam vlogmasa do godziny pierwszej, bo późno wróciłam. W każdym razie, nieważne, do pierwszej montowałam vlogmasa i później byłam tak padnięta, wykończona, że ja byłam pewna, że tylko zamknę oczy, położę się i ja od razu zasnę. I nie wiem, jak to się stało, ale ja tak totalnie nie mogłam zasnąć, że półtorej godziny wierciłam się po łóżku. Nie wiem, czy wczoraj była pełnia, czy co, czy o co chodzi, ale po prostu tak strasznie nie mogłam zasnąć. No kurde, dawno nie zasypiałam półtorej godziny, że tak około, wydaje mi się, bo po godzinie nadal nie spałam. Yy, wierciłam się, więc no wydaje mi się, że tak z półtorej godziny, czyli jakoś tak o drugiej trzydzieści mniej więcej zasnęłam. Także no mniej więcej cztery godzinki dzisiaj spałam. A dzisiaj muszę napisać matematykę i angielski, czyli dwa ważne dla mnie przedmioty, dwie rzeczy, na których mi bardzo zależy. Także mam nadzieję, że moje zmęczenie mi tego nie popsuje i że sobie i tak, i tak dam radę. Także szybki makijaż, za chwilę otwieramy kalendarz. Dzisiejszy dzień nie będzie w ogóle emocjonujący, także no tak parę minut dzisiejszego dnia, ale chciałam wam się tutaj tylko pochwalić, jak bardzo mam niefarta. Naprawdę byłam wykończona po wczorajszym dniu. I tak mam ten sam outfit, co jeszcze kilka dni temu, ale po prostu wczoraj byłam tak zajęta, że nie miałam czasu szukać nic nowego. Otwieram kalendarz adwentowy od Laury. Dzisiaj zobaczcie, jakiś taki kawałek pizzy elo. Ja nie, nie wiem, o co chodzi, ale jest taki trójkącik dzisiaj śmieszny. Cóż to jest? O, mamy dzisiaj z Bielendy Sweet Lips, wygładzający peeling do ust w sztyfcie arbuz plus awokado. Bardzo fajnie, peeling w sztyfcie, coś, coś na nawilżenie moich ust, super, bo ostatnio mam problem z suchymi ustami w zimę. Mam dzisiaj dwie rzeczy tym razem, Marsa i Bounty. Jest coś malutkiego. To jest chyba scrunchie, taka zielona, świąteczna. No spoko, wiecie co, kolor mi się w ogóle nie podoba, ale będzie fajna na, na noc. Właśnie dużo do, do Was dostaję pytania, jak ja spinam włosy na noc, żeby mi się loki nie niszczyły. I właśnie najczęściej robię tutaj albo koczka takiego luźnego, albo wysokiego kucyka taką właśnie frotką, spoko. Naprawdę, dzisiaj mogę nie zdążyć do szkoły, w sensie albo śniadania po prostu nie zjem. Aha, trzynastka jest pusta, gdzieś tu mi spadła, tylko nie wiem gdzie. O, coś tam, coś tam widzę, to jest chyba od tego. Mamy dzisiaj taki naszyjnik.
No wiecie, kolejność nie jest ważna, ale no taki, zwykły z takim kółeczkiem na końcu, ładny. Dzisiaj mam kup zaplanuj prezenty dla rodziny i jak wiecie, prezenty dla rodziny, no myślałam, że, że tak szybko za to nie zabiorę, więc to zadanie wtedy miałoby sens. Już mam praktycznie wszystkie kupione, jeszcze tego dla mojego chłopaka muszę yy, jedną rzecz domówić, w sumie dwie ogarnąć, takie mniejsze. Także dzisiaj właśnie to zaplanuję, to nie jest głupie, muszę się za to wziąć. W sumie to zapomniałam o tym, no nie mogę wam niestety pokazać, co dla niego mam, chociażbym chciała, ale nie mogę, bo on ogląda każdego mojego vlogmasa, także pozdrawiam. Eee, I tutaj mamy bombę do kąpieli w kształcie serduszka znowu, z tego co czu-, czuję, tak? Serducho takie niebieskie. Ładnie pachnie, kokonat. Mhm, no kokosem pachnie ładnie, dobra. Dobra, wróciłam już ze szkoły. Chciałam powiedzieć, że pisałam dzisiaj kartkówkę z matematyki, e, do której uczyłam się bardzo mało, chyba ze wszystkich takich prac pisemnych z matematyki, jakiekolwiek pisaliśmy, to do tego nauczy-, uczyłam się najmniej, szczerze mówiąc, a uważam, że poszło mi bardzo dobrze, jak na to, ile się uczyłam. W sensie, wydaje mi się, że właśnie te zajęcia dodatkowe z matematyki mi dużo dają, e, bo już, no po prostu to są pierwsze tematy, niby najprostsze, ale dała pani, no pani nam dała, uważam, trudne przykłady, takie, których w ogóle nie było w podręczniku, w ogóle nie było na lekcji, no ciężko się było do tego przygotować, ale tak naprawdę wydaje mi się, że coraz bardziej zaczynam łapać matematykę. Jednak to jest prawda, że im więcej się robi zadań, to tym bardziej się zaczyna potem tak matematycznie myśleć. Trzeba tak uruchomić swoją logikę, że nawet jak nie wiesz, jak zrobić to zadanie, to kombinujesz na różne sposoby. Tutaj trzeba ten ułamek odwrócić, tutaj sobie zamienić na potęgę, jak jest ujemne, to się odwraca, jak tam coś. W pewnym momencie zauważyłam, że jest w potędze wzór skróconego mnożenia, w sensie, że żeby wymnożyć potęgi, no to trzeba jest a razy b, a minus b razy a plus b. Także mm, znalazłam sobie w karcie wzoru ten wzór, wzór skróconego mnożenia, żeby na pewno nic nie pomylić i tak, tam rzeczywiście był wzór skróconego mnożenia, także jestem z siebie mega dumna, nawet jeśli nie napisałam na sto procent, bo pewnie jakieś tam głupie błędy zrobiłam, jak to ja zwykle, ale zauważam już coraz bardziej takie podstawowe rzeczy. Wydaje mi się, że moja wiedza z matematyki naprawdę bardzo się poszerza. Ja myślałam kiedyś, że jestem bardzo, bardzo nieumiejętna z matematyki, że to jest takim, że jestem takim beztalencie, którego wiecie, nie da się naprawić. Jakby, no nieważne co bym ze sobą nie robiła, to po prostu mi się nigdy już tego nie, nie uda mi się tej matematyki nauczyć, ale teraz coraz bardziej mam wiarę w to, że jestem w stanie zdać tą maturę i jeśli się będę przykładać, to naprawdę mogę robić postępy. Także e, idę coś zjeść i za chwilę jadę na angielski. Wróciłam z angielskiego wreszcie padnięta, zmęczona przez e, montowanie vlogmasa. Oczywiście się na ten angielski spóźniłam, ale już trudno. Chciałam jeszcze tylko powiedzieć, że mm, Dzisiaj oprócz tej matmy zapomniałam wam powiedzieć, że pisałam jeszcze test z angielskiego. Jestem z siebie dumna, bo mimo tego zmęczenia i w ogóle tego, że nie czułam się zbyt dobrze, to wydaje mi się, że bardzo dobrze to napisałam. Nie wiem, ale mam przeczucie. Pisząc to, miałam wrażenie, że praktycznie wszystko umiem. Mam nadzieję, że nie zrobiłam głupiego błędu, ale jestem z siebie tak dumna, że tak świetnie napisałam tę matmę i ten angielski. Znaczy, tak mi się wydaje, że świetnie, ale naprawdę mam taki jakiś przypływ energii teraz. Przez to, że to wszystko tak mi jakoś dobrze poszło. Nie wiem, jak to się dzieje, ale naprawdę jest, jest okej. I chciałabym zakończyć tego vloga. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się on podobał. Jeśli tak, zostawicie kciuki w górę. Buziaki, pa pa!